Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.
F1 za nami, F1 przed nami. W niedzielę pierwszy mecz finałów Tauron Basket Ligi, a w nich po raz pierwszy w historii Stelmet Zielona Góra. Na ten moment czekaliśmy cały sezon. Timeout dzisiaj o przygotowaniach do tej najważniejszej serii sezonu. Będzie też o wyprawie do Koszalina, wyprawie po zwycięstwo, które już teraz dało Stelmetowi najlepszy sezon w jego dotychczasowej historii. Michał Szpak, zapraszam na Timeout. To miał być dziki sezon i od początku taki jest. Dlatego dzika, nowej maskotki Stelmetu, nie mogło zabraknąć podczas wyjazdu do Koszalina na mecz numer 3 batalii o finał Tauron Basket Ligi. Dzik już na rogatkach odległego o 360 km od Zielonej Góry miasta pokazywał, że tego dnia chce przejąć nad nim całkowitą kontrolę. Żeby tak się stało, Stelmet musiał wygrać w tej hali, do której przyjechała największa w tym roku wyjazdowa grupa oddanych fanów w zielonych koszulkach. Ale nie tylko kibice wyglądali na zmotywowanych. Od wyjścia z szatni w oczach koszykarzy Stelmetu widać było turbo skupienie i mega koncentrację na jedynym tego wieczoru celu – zwycięstwie dającym awans do finału. Kiedy zabrzmiał pierwszy gwizdek, Stelmet był gotowy. Od pierwszej sekundy twarda, często podwójna obrona przynosiła efekty, a Stelmet udowodnił, że tak jak atak może być najlepszą obroną, tak obrona może być najlepszym atakiem. 7 punktów Waltera Hodge'a i 4 asysty Łukasza Koszarka dały Stelmetowi komfortowe, 9-punktowe prowadzenie na koniec pierwszej kwarty. Mihailo Uvalin mógł tylko bić brawo, kiedy z 9 zrobiło się 19 na minutę przed końcem pierwszej połowy.
Ta piątka jest najlepsza i ta piątka robi najlepszą robotę.
I choć po pierwszych 20 minutach nikt w Koszalinie nie wierzył już w to, że AZS się podniesie, na drugą Stelmet wciąż wychodził jak do pierwszej rundy bokserskiej walki o Mistrzostwo Świata. I tym razem rywala znokautował. 34 punkty przewagi na 5 minut przed końcem wprawiły kibiców Stelmetu w prawdziwą euforię.
Wspaniały mecz, ale nie spodziewaliśmy się, że to będzie aż tak wspaniałe zwycięstwo. Dziękujemy wszystkim naszym zawodnikom, naszej wspaniałej drużynie i naszym kibicom, którzy tu tak licznie przyjechali.
Fajnie grają Stelmet. Fajnie, że fajnie gra Walter.
Nic powiedzieć, ale fajnie tu, że kibice tu przyjechali i po prostu jest tak fajnie, że nie wiem.
Dzisiaj zagraliśmy naprawdę wspaniale. Liczyłem na to, jakie spotkanie właśnie. Zawiedli troszeczkę mnie w pierwszym, drugim, ale dzisiaj zrewanżowali się wszystkim i czyli taką przewagą jestem naprawdę szczęśliwy z dzisiejszej gry.
Jesteśmy w finale. Myślę, że zdobędziemy w tym roku mistrza. Zastal Zielona Góra! Zastal Zielona Góra! Zastal Zielona Góra! Zastal Zielona Góra!
30 punktów więcej na koniec mogło się skończyć tylko jednym, euforycznym tańcem na środku parkietu. W sali konferencyjnej euforii nie było, ale była świadomość historycznego momentu.
We are like continue to writing history in basket in Zielona Góra, and I'm proud on my team.
Kontynuujemy pisanie historii zielonogórskiej koszykówki, dlatego jestem dumny z mojej drużyny.
These guys, they generally deserve that.
Ci chłopcy po prostu na to zasłużyli.
They have lot of different situations, difficult situations, but in the end we show that we are team and that we are together and that nobody can stay in between us.
Mieliśmy w trakcie sezonu do czynienia z różnymi trudnościami, ale teraz pokazujemy, że jesteśmy zgraną ekipą, że jesteśmy razem i nikt nie może nas podzielić. Gratulacje dla całego klubu, ale to nie jest ostatni krok.
And congratulations one more time to everybody, to club, to organization, but this is not last step, not our last step.
Od teraz skupiamy się na finałach.
Now from this moment we will be focused and concentrate on the final.
Trudno coś powiedzieć po takim meczu, ale nie mogę powiedzieć, nie zagraliśmy tak, jak ostatnio graliśmy. Za dużo było błędów, indywidualnych akcji, po prostu nie graliśmy tą grę, która nas prowadziła do tego, że gramy półfinał.
It was a physical game. They're a very big team, long.
To był ciężki mecz.
They kind of disrupted us off the screens and stuff.
To wielka drużyna z długą ławką. Robili z nami dzisiaj co chcieli, sparaliżowali naszą grę, po prostu nas rozpracowali.
They just was really long. They were able to hedge and get back, and they just outworked us today.
Byli dzisiaj szybsi od nas, walczyliśmy ciężko, ale na dzisiaj to nie wystarczyło.
I think they were just a step quicker than us today. We fought hard, but it wasn't good enough.
30 punktów przewagi nie spodziewali się nie tylko kibice, ale też sami zawodnicy.
W pierwszych dwóch meczach mieliśmy przewagę ile 20 punktami, ale skończyło się 5-4, coś takiego, to na pewno nie, nikt nie wierzył, że tak się skończy, ale mam nadzieję, że coś, jak to powiedzieć, coś nauczyliśmy z pierwszych dwóch meczach, że nie by pozwolili to samo.
Zagraliśmy bardzo agresywnie, powiedzieliśmy wszyscy przed tym wjazdem, że chcemy skończyć tę serię 3-0 i mieć czas na przygotowanie więcej czasu do przygotowania do finału, także jestem bardzo szczęśliwy, że wszyscy chłopacy dali maksa.
Chcieliście udowodnić siłę samym sobie czy finałowemu przeciwnikowi?
Jeszcze raz.
Chcieliście udowodnić swoją siłę samym sobie czy finałowemu przeciwnikowi, ktokolwiek nim będzie, czy to będzie Turów, czy to będzie Anwil?
No naprawdę, Turów i Anwil są świetne drużyny, tak naprawdę nie ma, obojętnie, dla nas obojętnie, bo zrobiliśmy wielki krok, bo wszyscy wiadomo, że już od początku sezonu mieliśmy taką presję, że wszyscy już mówili, że będziemy grali finał na 100%, także mieliśmy presję przez cały ten sezon, po każdym przegranym meczu to jest była trochę taka dziwna sytuacja. Ale powiem tak, że teraz już nie mamy w ogóle presji, zrobiliśmy to, wszyscy co czekali na nas, zrobiliśmy ten krok do finału, ten postęp do finału, także naprawdę chciałbym podziękować nie tylko chłopakom z zespołu, także wszyscy ludzie z klubu, z pracownikom, także na tym dużym sukcesu.
W szatni po meczu było świętowanie, czy spokój właśnie związany z tym, że nie skończyliście roboty?
No było trochę świętowania na pewno. Jak powiedziałem, teraz wszyscy czujemy, że ta presja, którą mieliśmy nad głowach, że wyszła, że już nie ma. Także było trochę świętowania, ale to samo jak powiedziałeś, nie? To jest jeden krok, chcemy zdobyć mistrzostwo, chcemy wygrać pierwsze miejsce, także wszyscy wiadomo, co mamy robić, ale musieliśmy trochę poświętować.
Ale to świętowanie nie jest jeszcze zwieńczeniem sezonu.
To jest tylko kolejny krok. Teraz możemy zacząć myśleć o finałach. Do tej pory koncentrowaliśmy się tylko na meczu numer 3. Ludzie dookoła dużo mówili już o finałach, ale my skupiliśmy się tylko na tym meczu i chyba dlatego zagraliśmy tak dobrze.
Co wam powiedział trener po takim meczu w szatni?
After game, he was happy.
Był szczęśliwy. Powiedział nam o kilku rzeczach, które jednak chciałbym pozostawić między nami. To, co mogę powiedzieć, to, że będziemy walczyli w finałach, bo wiemy, że to szczególny moment. Sami tworzymy historię.
This is like history.
W tworzeniu historii pomogła żelazna konsekwencja i walka o to, by inaczej niż w pierwszych dwóch meczach nie roztrwonić w końcówce meczu wypracowanego prowadzenia.
Ja myślę, że na początku zaczęliśmy kontrolować to spotkanie, no i już nauczeni tymi dwoma meczami w Zielonej Górze kontrolowaliśmy to, nie traciliśmy punktów i nie traciliśmy naszej przewagi, także kontrolowaliśmy. Cieszy to, że tak to się skończyło, bez żadnych nerwów, no i jedziemy dalej.
No właśnie, bo nie skończyliśmy, prawda, misji tego sezonu dla Stelmetu Zielona Góra.
Absolutnie nie, jesteśmy tak blisko i aż żal było nie spróbować, także teraz na pewno dzisiaj będziemy świętować, cieszyć się, ale już niedługo zaczynamy pracować i walczyć. Wiadomo, to najważniejszy cel.
Rozmawialiśmy o tym w szatni. Mieliśmy ich już dwa razy na widelcu, oni mieli 20 punktów straty i pozwoliliśmy im wrócić. Dlatego teraz chcieliśmy wysłać wiadomość dla tych, z którymi zagramy w finale.
You played 17 minutes tonight. 17 minut, 13 punktów. Zadowolony? With the minutes you played tonight.
Yeah, I'm satisfied with the minutes. I was in foul trouble, and I think we did a great job.
Tak, bo miałem kłopoty z faulami. Każdy grał i każdy robił to, co do niego należało.
Everybody was playing and everybody was doing their job, so I don't complain when we do a good job.
Nie narzekam, jeśli nam idzie. Zresztą ja nigdy nie narzekam na minuty.
I never really complain for minutes, but we did a great job as a team, and this is more important than individuals.
Zrobiliśmy dobrą robotę jako zespół i to jest ważniejsze niż wyniki indywidualne.
Fiesta po historycznym awansie nie mogła skończyć się w hali. Walter Hodge tańczył z kibicami, także po jej opuszczeniu. A po powrocie do Zielonej Góry na autobus z koszykarzami czekali najwierniejsi fani, którzy nie mogli pojechać do Koszalina. Czekali, mimo że drużyna wróciła o 4:00 nad ranem, a zawodnicy myśleli głównie o powrocie do swoich łóżek.
One more, one more.
Dzisiaj dla tej ekipy Koszalin musi być już jednak tylko miejscem na mapie. Cała koncentracja sił zostaje przekierowana na Zgorzelec. W niedzielę mecz numer 1 pierwszych w historii zielonogórskiej koszykówki finałów ligi. Turów grał w nich już 4 razy, ale ani razu nie wygrał. Stelmet tę serię chce przedłużyć. Obaj tegoroczni finaliści w tym sezonie grali z sobą 4 razy. Za każdym razem wygrywali goście. Dziwne prawo serii trzeba podtrzymać, ale tylko w Zgorzelcu.
Ja jakbym był najbardziej za, gdybyśmy my tą serię podtrzymali, a gdy wrócimy tu, to z kolei żebyśmy w końcu u siebie wygrali, więc taki będzie plan. Tak na serio jedziemy oczywiście po zwycięstwo, gorący teren. Turów ma przewagę parkietu, ale pokazaliśmy, że nie ma to znaczenia w tym sezonie. Od wielu lat gramy przeciwko zespołowi ze Zgorzelca i też w playoffach tam jest bardzo głośno. Niesie się doping po całej hali i jest to naprawdę bardzo niewygodnie grać, aczkolwiek nasi kibice są na pewno lepiej słyszalni w tamtej hali niż ich w naszej. Więc może to jest jakiś plus na naszą korzyść, ale ja myślę, że tutaj wiadomo, kibice swoją robotę na pewno zrobią, zwłaszcza tutaj u nas w Zielonej Górze, ale musimy się na pewno skupić na sobie.
Ostatni tydzień przed finałami to nie jest czas na wycisk siłowy, to raczej treningi taktyczne i rzutowe.
Mniej koszykówki. Myślę, że dzisiaj trochę pobiegamy.
Jeszcze podładujemy trochę akumulatory. Jutro rano przed południem siłownia, trening rzutowy, połączone te dwa treningi. Myślę, że po południu jutro zaczniemy się przygotowywać do meczów finałowych, ale tak jak powiedziałeś, znamy się nawzajem dosyć dobrze. 4 spotkania do tej pory już rozegraliśmy. Przed nami, mam nadzieję, że więcej, myślę, że więcej. Ale będziemy się przygotowali tak jak do każdego innego spotkania. My przypomnimy sobie zagrywki naszego przeciwnika, zobaczymy, jak oni reagują na nasze ruchy w ataku. No myślę, że razem z trenerem Uvalinem na pewno coś jeszcze wymyślimy, żeby zaskoczyć zespół ze Zgorzelca.
Mecz w Koszalinie, ten ostatni, który okazał się być ostatnim, był rozstrzygnięty w pierwszej połowie, czy po pierwszej połowie tak naprawdę. Tam było chyba 18 punktów przewagi. Na drugą połowę drużyna wyszła dalej niesamowicie skoncentrowana. Widać w nich niesamowity ogień, widać w nich niesamowitą chęć wygrywania i to jak największą ilością punktów. Co takiego zrobiliście, że tak odmieniliście tę drużynę od pierwszego meczu z Czarnymi Słupsk w pierwszej rundzie?
No rzeczywiście, to znaczy należy pamiętać, że nawet 18-punktowa przewaga po 20 minutach może się okazać zbyt mała, aby zwyciężyć w ostatecznym rozrachunku. I tak to sobie przedstawiliśmy w przerwie ostatniego meczu w Koszalinie. Natomiast wydaje mi się, no bardzo się cieszymy wszyscy, i trenerzy, i zawodnicy, mam nadzieję, że kibice również, którzy widzą nas trochę z innej perspektywy, inaczej grających, inaczej podchodzących jak gdyby do każdego spotkania. To jest bardzo optymistyczne na najbliższą przyszłość. Wydaje mi się, że ja mam takie wytłumaczenie, że ta seria, trudna seria z Czarnymi, tak zbudowała w jakiś sposób zespół. Myślę, że małe zamieszanie z Walterem Hodge'em też miało na to wpływ. Oczywiście on nam dalej w dalszym ciągu pomaga, jak tylko może najlepiej. Aczkolwiek zwycięstwo w jednym meczu bez Waltera myślę, że też dało taki dodatkowy impuls chłopakom, którzy do tej pory mniej może grali w meczach. Następna sprawa to jest szersza rotacja niż w sezonie zasadniczym. Myślę, że jest kilka takich fajnych rzeczy, które sprawiły, że chłopacy chcą grać razem i chcą grać do samego końca, co też jest ważne.
Cały zespół podkreśla, że na wyjazd do Zgorzelca nie ma planu minimum, który zakładałby jedno zwycięstwo. Zawodnicy przyznają, że nie mogą się doczekać meczu numer 1.
Na pewno tak jest, bo zawsze lepiej jest grać niż trenować. A teraz mamy cały tydzień trenowanie i czekaliśmy na ten finał cały sezon. Wierzyliśmy, że trafimy do tego finału, teraz jesteśmy i naprawdę nie możemy doczekać.
Czekaliście na ten finał, były wzloty i upadki, jak to się mówi. Ten zespół przeszedł dramatyczne chwile, ale w najważniejszym momencie tego sezonu się pozbierał Co takiego się stało w tych ostatnich tygodniach? Wszyscy o to pytają. Próbuję ja o to zapytać i tego się dowiedzieć. Co takiego się stało, że wreszcie wyglądacie jak drużyna?
A to jest najważniejsze, że pozbierać w najważniejszym momencie i zacząć grać tak, jak chcieliśmy grać nie od początku sezonu, jak inne drużyny robią, a na koniec sezonu. Po prostu dotarliśmy się, zaczęliśmy grać bardziej jak drużyna, agresywniej bronić i to poskutkowało tak, że teraz wyglądamy naprawdę drużyna, która może zdobyć złoto.
Mało jest chyba tak szczęśliwych ludzi w tej drużynie jak ty, Mantas, bo był taki moment, w którym mniej grałeś. Były nawet mecze, w których nie wychodziłeś na parkiet. Teraz wreszcie widać, że jest dla ciebie ekstra miejsce w tej rotacji. Mało tego, że zaczynasz na nowo, chyba tak wygląda to przynajmniej z zewnątrz, czuć bardzo dobrze swoją rolę w drużynie.
No tak, oczywiście zawsze mówiłem, że nie składam broni i wierzyłem, że dostanę jeszcze minuty, byłem zawsze przygotowany na 100% i widać, że trener to doceniał, widział moją pracę na treningach i dał mi szansę i teraz dostaję pewne minuty i próbuję pomóc drużynie, jak tylko mogę.
Ostatnie pytanie, jest jakiś plan minimum na te dwa mecze wyjazdu do Zgorzelca? W sensie jedno zwycięstwo będzie was satysfakcjonowało?
Dwa zwycięstwa, to jest nasz plan.
Aby plan zrealizować, trzeba zagrać z Turowem taką obroną, jak w ostatnim meczu serii z AZS-em.
The way they shoot the ball. I think the way they shoot the ball for three, I think if we stop that, I think it will be good for us.
Najgroźniejszy jest ich atak, szczególnie groźne będą trójki. Jeśli ich zatrzymamy pod tym względem, będzie dobrze.
I think the way we play defense in these last two series, I think it will be okay for us to do the same aggressive defense, and it will be work out for us, I think.
Jeśli zagramy w obronie tak jak w ostatnich dwóch seriach, to będzie ok. Potrzebujemy takiej samej agresji w obronie.
There are moments when something remarkable is about to happen.
W historyczne finały Stelmet wkracza z nową, energetyczną produkcją.
There are moments when a new champion is about to rise.
Po południu klub zaprezentował swój spot reklamujący udział w walce o opuszczony przez Asseco Prokom tron mistrzów Polski.
There are moments that define your quality. There are moments that, like shots, cannot be missed. There are moments when you hold your breath and the battle begins. Are you ready?
Nikt nie jest w stanie wytypować dziś faworyta tegorocznych finałów Tauron Basket Ligi i to jest chyba ich największa atrakcja. Niedziela i wtorek mecze numer 1 i 2 w Zgorzelcu, potem piątek i kolejna niedziela mecze numer 3 i 4 tutaj w hali CRS w Zielonej Górze. Po tych czterech pewnych spotkaniach będziemy wiedzieli, kto jest bliżej, a być może nawet kto już został nowym mistrzem Polski. Trzymajmy kciuki, by był to Stelmet Zielona Góra. My w timeoutie spotykamy się za tydzień, ale nie we wtorek, a w środę, ze względu na to, że mecz numer 2 właśnie we wtorek wieczorem się odbywa. Do zobaczenia.
Sponsorem programu jest Polskie Górnictwo Naftowe i Gazownictwo S.A. Oddział w Zielonej Górze, eksploatujący ropę naftową i gaz ziemny w Polsce.